Żeby bardziej Mu zaufać,
To be more honest with ourselves and God,
żeby być bardziej szczerym ze sobą i z Bogiem,
to admit our poverty
żeby się przyznać do naszego ubóstwa,
so we're eligible for divine welfare.
tak, żebyśmy byli zdolni do przyjęcia Bożego dobra.
Therese writes in her diary,
Teresa pisze w swoim dzienniku:
"I've been in the convent for almost 7 years.
prawie od 7 lat jestem już w zakonie.
She only had another year or two to live.
Jeszcze w tym czasie pozostał jej rok lub dwa życia.
She died at the age of 24, suffocating from tuberculosis.
Umarła w wieku 24 lat na gruźlicę.
She writes, "I've been in the convent almost 7 years, and almost every time I go to pray, I fall asleep."
I ona pisze: jestem już w zakonie prawie 7 lat i prawie za każdym razem, kiedy idę na modlitwę, zasypiam.
When I read that, I woke up.
Kiedy to przeczytałem, zbudziłem się.
I said, wow, you can have sleepy prayer times and somehow become a saint.
O! Można mieć taki śpiący czas na modlitwie, a mimo wszystko jakoś zostać świętym.
How does this happen?
Jak to się dzieje?
And she says, you'd think I'd be very discouraged,
I ona pisze: byłam bardzo zniechęcona.
but I'm not.
Wydawałoby ci się, że jestem bardzo zniechęcona, ale nie.
And the reason why I'm not discouraged
A przyczyną, dla której nie jestem zniechęcona,
is that I know that God loves me
jest to, że wiem, że Bóg mnie kocha,
even while I'm sleeping.
nawet wtedy, kiedy śpię.
She says the reason why I know that,
I ona mówi, przyczyną, dla której to wiem,
I see that parents love their children when they are sleeping.
jest to, że widzę, że rodzice kochają swoje dzieci, gdy one śpią.
Now, as a parent, I might add something.
Ja jako rodzic mogę coś dodać.
Sometimes we love our children even more while they're sleeping.
Czasami kochamy nasze dzieci jeszcze bardziej, kiedy śpią.
Thank God they finally fell asleep. I was losing my holiness.
Dziękuję Bogu za to, że w końcu zasnął, już traciłem moją świętość.
She also said, I see that surgeons put their patients to sleep when they're doing life-saving surgery.
Teresa napisała też, widzę, że chirurdzy usypiają swoich pacjentów, kiedy chcą przeprowadzić ratującą ich życie operację.
So Therese's confidence wasn't in the quality of her prayer times.
A więc ta ufność Teresy nie wynikała z jakości jej czasu modlitwy.
Therese's confidence was in the power of God's love to take her sleepy prayer times and turn them into something beautiful for God.
Ufność Teresy opierała się na tym, że Bóg jest w stanie przyjąć ten jej zaspany czas modlitwy i przemienić go w coś pięknego.
3 months before she was dying,
3 miesiące przed śmiercią
she's in the infirmary at the convent.
była w infirmerii w zakonie.
And somebody must have rearranged her bed or something, and it hurt her.
I ktoś musiał coś zmienić, przeorganizować tam wokół jej łóżka i to ją zabolało.
So she made an impatient remark.
Więc uczyniła niecierpliwą uwagę.
Immediately she was corrected by another sister.
I natychmiast została pouczona przez inną siostrę.
Sister Therese, that was the fault of impatience.
Siostro Tereso, to była twoja wina, to było twoje zniecierpliwienie.
Now, if that was me,
Gdyby chodziło o mnie,
I'd probably say, couldn't you cut me a little slack? I'm dying.
powiedziałbym, czy nie moglibyście trochę być dla mnie łagodniejsi, przecież umieram.
But that wasn't her response.
Ale ona tak nie odpowiedziała.
She said,
Ona powiedziała,
oh, good.
dobrze.
Another fault to bring to the mercy of Christ.
Jeszcze jedna wina, którą mogę zanurzyć w miłosierdziu Chrystusa.
She didn't retaliate.
Nie zemściła się, nie odpowiedziała tym samym.
She didn't make excuses.
Nie usprawiedliwiała się.
She didn't flee into the darkness, denying her fault.
Nie uciekła w ciemność, zaprzeczając swojej winie.
She saw the revelation of her fault as an opportunity
Ona zobaczyła to objawienie swojej winy jako szansę.
for greater healing, for greater mercy.
Szansę na większe miłosierdzie, na większe uzdrowienie.
So when the Lord shows you something in your life that isn't quite right,
Więc gdy Pan pokazuje ci coś w twoim życiu, co nie jest takie całkiem w porządku,
don't make excuses.
nie wymyślaj wymówek, nie zaprzeczaj temu.
Don't deny it. Don't lash out against the person who helps you see this.
Nie rzucaj się na osobę, która ci pomogła sobie to uzmysłowić,
But humble yourself like St. Therese.
ale upokórz się tak jak święta Teresa.
And say, here's an opportunity
I powiedz, to jest szansa,
for the Lord's light to come into this darkness
aby w tę ciemność weszło światło Pana
and bring healing to my soul.
i aby dało uzdrowienie mojej duszy.
Okay, second principle of the spiritual journey.
Druga zasada drogi duchowej.
Our effort is necessary.
Nasz wysiłek jest konieczny.
What kind of effort?
Jakiego rodzaju wysiłek?
First of all, the effort of paying attention to God.
Po pierwsze, wysiłek, usiłowanie słuchania Boga.
The Lord says, if you seek me with all your hearts, I will let myself be found by you.
Pan mówi, jeśli będziecie mnie szukać całym sercem, pozwolę ci się znaleźć.
We need to let God know that we want him.
Musimy pozwolić Bogu zobaczyć, że my Go pragniemy.
He's looking to give himself to people who want to receive him.
On szuka osób, którym będzie się mógł oddać, ponieważ one będą Go pragnęły.
And one of the most important ways of doing this is by prayer.
I najważniejszym sposobem czynienia tego jest modlitwa.
Prayer is paying attention to God.
Modlitwa to jest poświęcanie uwagi Bogu.
I told you about the most important decision I ever made in my life
Już wam mówiłem o najważniejszej decyzji, jaką podjąłem w życiu
on that weekend retreat,
podczas tych weekendowych rekolekcji.
to humble myself before God and repent
Tego o tym, że się upokorzyłem przed Bogiem i że chciałem żałować za grzechy.
and turn my life over to Jesus as my Lord.
I oddałem swoje życie Jezusowi jako mojemu Panu.
The second most important decision I ever made happened a little bit later.
Druga, najbardziej istotna decyzja, jaką podjąłem w życiu, miała miejsce trochę później.
And that was the decision to take some time every day for personal prayer.
I to była decyzja, żeby poświęcić codziennie trochę czasu na modlitwę osobistą.
I've had my share of sleepy prayer times.
Miałem też swój udział w modlitwie takiej zaspanej.
I've had my share of distracted prayer times.
Część moich modlitw była modlitwami rozproszonymi.
I was really encouraged when I read what St. Teresa of Avila said about her distracted prayer times.
Bardzo zachęciło mnie to, co napisała święta Teresa z Avila na temat rozproszeń podczas jej modlitwy.
She said her mind was like wild horses running in every direction.
Powiedziała, że jej umysł jest jak dzikie konie, które biegają we wszystkich możliwych kierunkach.
She said for 14 years she couldn't pray without the help of a spiritual book.
Że przez 14 lat nie była w stanie modlić się bez jakiejś książki duchowej.
I was encouraged.
Zostałem zachęcony.
I've had my share of prayer times where I'm looking at my watch
Miałem też takie modlitwy, podczas których patrzyłem na zegarek.
and say, oh, it's only been 20 minutes?
I patrzyłem, o, dopiero 20 minut.
So, anyway, despite the poverty of my prayer times,
A więc niezależnie od ubóstwa mojej modlitwy,
just showing up,
po prostu stawienie się na niej
continuing to point in God's direction,
nieustannie kierowało mnie ku Bogu.
continuing to tell Him in my sleepy, distracted way,
I starałem się Mu ciągle mówić na ten mój zaspany, rozproszony sposób.
you're the most important person in my life,
Ty jesteś najważniejszą osobą w moim życiu.
has enabled the Lord to keep a hold on me.
I to wszystko umożliwiło Bogu wziąć mnie w swoje ramiona, trzymać mnie przy sobie.
Now, Francis de Sales says,
Święty Franciszek Salezy mówi:
busy Catholic lay people should pray an hour a day.
zapracowani świeccy katolicy powinni się modlić godzinę dziennie.
Challenging.
To jest wyzwanie.
The reason why he says that,
Przyczyną, dla której to mówi,
he says, precisely because you're busy Catholic lay people, you need an hour a day so that the rest of your day can be lived with attentiveness to God.
jest to, że on mówi właśnie dlatego, że jesteście zaganianymi świeckimi ludźmi, musicie Bogu poświęcać tę godzinę i poświęcać Mu swoją uwagę przez ten czas.
He says, how do you expect in the midst of family life and business life to be there with the mind and heart of the Lord, sensitive to His Spirit, unless you're praying?
Jak sobie wyobrażacie to, że pośród swojego zabieganego życia, rodzinnego życia, w pracy, że będziecie otwarci na Ducha Świętego, na Boga, jeśli nie będziecie poświęcać codziennie godziny na modlitwę?
Now, some people say, all my life is a prayer.
A niektóre osoby mówią, całe moje życie jest modlitwą.
Indeed, we should be communing with the Lord all the time.
I rzeczywiście powinniśmy przez cały czas być w zjednoczeniu z Bogiem.
But what the Catechism of the Catholic Church says is very wise.
Ale to, co jest napisane w katechizmie Kościoła katolickiego, jest bardzo mądre.
In order to pray always, it's really helpful to pray sometimes.
Aby modlić się zawsze, naprawdę pomocne jest to, żeby się modlić czasami.
If you're not used to praying an hour a day, don't start there.
Jeśli nie masz takiego zwyczaju, aby modlić się godzinę dziennie, nie zaczynaj od tego.
Maybe start with 20 minutes or so.
Może zacznij od jakichś 20 minut.
Maybe have a spiritual reading book to help you.
Albo może zacznij czytać jakąś książkę duchową, która ci pomoże.
But put the book down from time to time.
Ale od czasu do czasu odłóż tę książkę.
And just pay attention to the Lord.
I po prostu skoncentruj się na Panu.
When you start to get distracted or fall asleep, pick up the book again.
Kiedy zaczniesz mieć rozproszenia albo zaczniesz zasypiać, wtedy znowu weź książkę.
And over time, maybe that prayer time will grow.
I być może z czasem ten twój czas modlitwy się rozrośnie.
Okay, what else can we do?
Co jeszcze możemy robić?
We also can turn away from those things that are blocking our relationship with God or are slowing it down.
Możemy również odwrócić się od tych rzeczy, które blokują naszą relację z Panem albo spowalniają ten postęp.
We need to turn away from sin.
Musimy się odwrócić od grzechu.
So what do the saints say about sin?
Co mówią święci na temat grzechu?
They say sin never helps.
Oni piszą, grzech nigdy nie pomaga.
I bet you're thinking, Ralph, you came all the way from the United States to tell us that.
Już sobie wyobrażam, że myślicie teraz, Ralph, i ty przyjechałeś tutaj aż ze Stanów Zjednoczonych, żeby nam to mówić.
Well, yes, because it's really important to have very, very clear, to be very clear on this.
No tak. Tak, dlatego że naprawdę bardzo ważne jest to, żeby tutaj mieć jasność.
Because the very essence of temptation
Ponieważ samym sednem pokusy
is to propose sin as a solution to a problem we're having.
jest to, żeby proponować grzech jako rozwiązanie problemu, który aktualnie mam.
Say we're experiencing financial difficulties.
Powiedzmy, że przechodzimy przez trudności finansowe.
The temptation comes.
Przychodzi pokusa.
Steal some money from your company.
Ukradnij jakieś pieniądze ze swojej firmy.
They won't notice.
Nie zauważą.
And there's some momentary relief that comes from the sin.
I jest chwilowa ulga, która przychodzi wraz z grzechem.
We've got some money we didn't have before.
Mamy pieniądze, których wcześniej nie mieliśmy.
But then the police come to our door and we're arrested.
Ale później u naszych drzwi pojawia się policja i jesteśmy aresztowani.
And then we're sitting in jail.
I siedzimy w więzieniu
And we start saying to ourselves,
i zaczynamy mówić sobie:
I guess this didn't really solve my problem.
widzę, że to jednak nie rozwiązało mojego problemu.
I've got bigger problems than ever.
Mam teraz jeszcze większe problemy niż kiedykolwiek.
Sin never helps.
Grzech nigdy nie pomaga.
It may provide momentary relief, but it wounds the soul.
Może nam dać chwilową ulgę, ale rani duszę.
Little sin, little wound, big sin, big wound.
Mały grzech, mała rana, wielki grzech, wielka rana.
Sin always promises happiness, but we're always further back from happiness after sin.
Grzech zawsze obiecuje szczęście, ale po grzechu jesteśmy zawsze dalej od szczęścia.
So a very important decision at the beginning of the spiritual life is to turn away from serious sin.
A więc bardzo poważną, ważną decyzją na początku drogi duchowej jest odwrócenie się od poważnego, ciężkiego grzechu.
Now, there's a lot of confusion about that today.
Dzisiaj panuje ogromny zamęt na ten temat.
Maybe not so much in Poland as in other countries,
Może jeszcze w Polsce nie tak bardzo jak w innych krajach,
but it's coming your way.
ale już do was to dochodzi również.
Years ago, almost every Catholic everywhere in the world had some idea about what serious sin was.
Jakiś czas temu prawie każdy katolik na całym świecie miał pojęcie na temat tego, czym jest ciężki grzech.
But many people have never heard a sermon on sin in 40 years.
Ale od wielu lat wiele osób nie słyszało żadnego kazania na temat grzechu.
In some countries.
W niektórych krajach.
What they've heard is God isn't so concerned about these little personal things in your life.
Oni słyszą raczej coś takiego, że Bóg tak bardzo nie jest zainteresowany tymi drobnymi, osobistymi sprawami w twoim życiu.
He's concerned about big world issues.
Jego bardziej interesują wielkie kwestie światowe.
He's concerned about peace and justice.
Jego interesuje pokój i sprawiedliwość.
He's concerned about the environment.
Interesuje go środowisko.
He's concerned about global warming.
On troszczy się o globalne ocieplenie, to go martwi.
Well, God is certainly concerned about everything that affects the human race.
I rzeczywiście Bóg jest zatroskany o wszystko, co dotyczy rodzaju ludzkiego.
But he's still very concerned about those most intimate personal decisions we make in our lives.
Ale jednak bardzo interesują go te osobiste decyzje, jakie podejmujemy w życiu.
1 Corinthians chapter 6.
Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział.
Paul says, Don't let anybody deceive you.
Święty Paweł pisze, nie pozwólcie, aby ktokolwiek was zwiódł.
There's a lot of deception in the culture today
Dzisiejsza kultura oferuje nam wiele takiego zwodzenia.
that's even infiltrating the church.
I te zwodnicze nauki wchodzą nawet do Kościoła, to zwiedzenie.
There's many warnings by Jesus and the apostles not to be deceived.
I Jezus i apostołowie wielokrotnie ostrzegają przed zwiedzeniem, żeby się nie dać zwieść.
And the only way we won't be deceived is to be absolutely clear about what the Word of God says.
A jedyną możliwością, żebyśmy nie zostali zwiedzeni, jest to, żeby mieć absolutną jasność co do tego, co mówi Bóg.
That's also contained in the Catechism of the Catholic Church.
To jest również zawarte w katechizmie Kościoła katolickiego.
1 Corinthians chapter 6.
Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział.
Don't let anybody deceive you. The immoral will not enter the kingdom of God.
Nie pozwólcie, aby ktokolwiek was zwiódł. Ci, którzy są niemoralni, nie dojdą do Królestwa Bożego.
Now here I have to make a few comments about how the Catholic Church looks at sacred scripture.
I tutaj muszę powiedzieć kilka rzeczy na temat tego, jak Kościół patrzy na Pismo Święte.
A lot of people have become confused about how to really take scripture.
Wiele osób ma już teraz zamęt na temat tego, jak rzeczywiście rozumieć Pismo Święte.
What does Vatican II say about the Catholic approach to sacred scripture?
Co mówi Sobór Watykański II na temat podejścia katolickiego do Pisma Świętego?
Constitution on Sacred Revelation,
Konstytucja na temat objawienia świętego,
section 11.
numer 11.
It says, everything asserted by the sacred authors
Wszystko, co jest potwierdzone przez autorów świętych,
should be considered to be asserted by the Holy Spirit
ma być traktowane jako potwierdzone przez Ducha Świętego.
and to teach firmly, faithfully, and without error
Nauka ma być pewna, ma być wierna i bez błędu.
those truths which God wished to consign to the sacred scriptures for the sake of our salvation.
Tego typu nauka ma dotyczyć tych praw, które Bóg pragnął zawrzeć w Piśmie Świętym dla naszego zbawienia.
Now, there are some parts of sacred scripture that are hard to understand.
Są takie fragmenty Pisma Świętego, które trudno jest zrozumieć.
Some of the most important things are really easy to understand.
Najważniejsze rzeczy są rzeczywiście łatwe do zrozumienia.
They're the clearest assertions you could possibly have.
To są najbardziej jasne stwierdzenia, jakie można sobie tylko wyobrazić.
So back to 1 Corinthians chapter 6.
Więc wracając do pierwszego rozdziału, do pierwszego listu do Koryntian, rozdziału 6.
Don't let anybody deceive you.
Nie pozwólcie, aby ktokolwiek was zwiódł.
The immoral will not enter the kingdom of God.
Ci, którzy prowadzą życie niemoralne, nie wejdą do Królestwa Bożego.
The fornicator, the adulterer,
Cudzołożnicy, Ci, którzy zdradzają żony czy męża.
the person who engages in homosexual activity,
Osoby, które się angażują w homoseksualizm,
the thief, the robber,
złodziej, rabuś, pijak,
the drunkard, the idolater,
bałwochwalca.
will not enter the kingdom of God
Nie wejdzie do Królestwa Bożego.
unless people who are doing serious sin repent
O ile osoby, które wchodzą w taki ciężki grzech, nie będą pokutować, zanim umrą,
before they die, they might not enter the kingdom of God.
mogą nie wejść do Królestwa Bożego.
We have to have the courage to speak the truth in love.
Musimy mieć odwagę, by mówić prawdę w miłości.
A lot of people have a very real relationship with the Lord and want to live a spiritual life.
Wiele osób ma rzeczywistą relację z Jezusem i pragnie prowadzić życie duchowe.
But they have serious sin in their life.
Ale w ich życiu istnieje ciężki grzech.
And they somehow are trying to combine a spiritual life and serious sin.
I oni próbują w jakiś sposób połączyć życie duchowe i grzech ciężki.
We can't.
Ale nie można.
We need to repent.
Musimy odpokutować.
We need to ask God to help us get free of serious sin.
Musimy prosić Boga, żeby nam pozwolił się uwolnić od ciężkiego grzechu.
I have a big section in the book about St. Augustine's struggle to get free from serious sin
W mojej książce zawarłem spory rozdział na temat tego, jak święty Augustyn walczył, by uwolnić się od ciężkiego grzechu.
and how the Lord helped him.
I jak Pan mu pomógł.
Okay, now once we're free from serious sin,
I jeśli już jesteśmy wolni od ciężkiego grzechu,
there's a temptation to think that, wow, we've arrived at our destination.
mamy taką pokusę, żeby myśleć, że super, dotarliśmy do naszego miejsca przeznaczenia.
And it's a wonderful place to be, to be free from serious sin.
I to już jest wspaniałe miejsce, być wolnym od grzechu.
And it's wonderful that God has preserved some people from never sinning seriously.
I to też jest piękne, wspaniałe, że Bóg zachował niektóre osoby od grzechu ciężkiego w ogóle w całym życiu.
But there's other little sins that slow down the process of transformation.
Ale istnieją inne, drobne grzechy, które spowalniają proces przemiany.
What the church calls venial sins.
To, co Kościół nazywa grzechami codziennymi.
Now the saints talk about two different kinds of venial sins, little, little sins.
Są dwa rodzaje tych grzechów powszednich, czyli grzechów takich drobnych.
The first they talk about as inadvertent venial sin.
Pierwsze to są
Not consciously chosen, not decided, just kind of.
Takie niewybierane świadomie, nieświadome grzechy lekkie.
What it says in the book of Proverbs,
A co jest napisane w Księdze Przysłów?
where it says the just person falls 7 times a day.
Tam jest napisane, że człowiek sprawiedliwy upada 7 razy dziennie.
These are the weaknesses of our fallen human nature.
To są słabości naszej upadłej natury ludzkiej.
Maybe a little bit of gossip,
Może trochę plotek,
a little momentary indulgence in a bad thought.
jakaś taka chwilowe oddanie się złym myślom.
We weren't planning these things.
Nie planowaliśmy tych rzeczy.
We weren't thinking about them. They just kind of popped out.
One tak po prostu wyskoczyły same z siebie.
And the saints say these inadvertent venial sins aren't a big problem
I święci mówią, że te nieplanowane grzechy powszednie są dużym problemem.
because we're not willing them.
My ich nie pragniemy, nie chcemy ich.
But they say the other kind of venial sin is a problem.
Tego rodzaju grzechy powszednie nie są dużym problemem, ale innego rodzaju grzechy powszednie są dużym problemem.
And the advertent venial sin, the freely chosen venial sin, yeah.
Czyli takie grzechy powszednie, które wybieramy z własnej woli, świadomie wybrane.
And Teresa Avila describes it like this.
I Teresa z Avila opisuje je w ten sposób.
We say to ourselves,
Mówimy sobie:
I really like doing this.
naprawdę lubię to robić.
And I know I won't go to hell if I do it.
Wiem, że nie pójdę do piekła, jeśli to zrobię.
I won't go to jail if I do it.
Nie pójdę też do więzienia, jeśli to zrobię.
And I probably won't get thrown out of my family if I do it.
Rodzina mnie też nie wyrzuci, jak to zrobię.
And I really like doing it.
A naprawdę lubię to robić.
So I'm going to do it anyway.
Więc tak czy inaczej to zrobię.
And what she says is that even though it's a little thing,
I święta Teresa mówi, że mimo iż to jest drobna rzecz,
it's not a little thing
to tak naprawdę nie jest drobna rzecz.
to freely choose to offend the Lord,
Jeśli świadomie wybieramy obrażenie Pana,
even in a small matter.
nawet w drobnej sprawie.
So there's two practical decisions that so far we can take from what I've talked about so far.
Są więc już dwie praktyczne decyzje, które możemy podjąć na podstawie tego, o czym mówiłem do tej pory.
If we don't have a time of personal prayer, we need to start doing that.
Jeśli nie poświęcamy czasu na modlitwę osobistą, musimy zacząć to czynić.
If we've drifted away from it, we need to come back to it.
Jeśli odeszliśmy od modlitwy, musimy do niej wrócić.
And a second decision that we can make that will be very helpful for the spiritual journey is to make a decision never to freely choose to offend the Lord, even in a small matter.
I drugą decyzją, którą musimy podjąć, aby postępować na drodze duchowej, jest to, by nigdy świadomie nie obrażać Pana nawet w rzeczy drobnej.
Very important, very helpful decision.
To jest bardzo pomocna i bardzo istotna decyzja.
We're almost finished. Two more things.
Mam jeszcze czas, jeszcze dwie rzeczy.
We're not going to get to principles 3 and 4, but that's what the book's for.
Mówię wam o książce, dlatego że już trzeciej i czwartej zasady nie damy rady omówić.
This next thing I never heard about before
Ale jest jeszcze kolejna rzecz, o której nigdy wcześniej nie słyszałem.
until I read Francis de Sales.
I o niej mówi święty Franciszek Salezy.
And he talks about something called affection for sin.
On mówi o czymś takim jak zamiłowanie do grzechu.
What he says, you may not be currently committing a sin,
On mówi, że możesz aktualnie nie popełniać grzechu,
but you're holding on to a nostalgia for a past sin or a memory of a past sin. You're holding on to it with affection.
ale jest w tobie jakaś nostalgia na wspomnienie przeszłego grzechu.
Or you're fantasizing about the possibility of a future sin.
Albo fantazjowanie na temat grzechu, który popełnimy w przyszłości.
And then he gives some examples to explain what he means.
I święty Franciszek Salezy podaje przykłady, żeby wyjaśnić, co ma na myśli.
He says when the Israelites were taken out of Egypt, where they were slaves, into the desert,
Mówi, że kiedy Izraelici wychodzili z Egiptu na pustynię,
they could have gotten through the desert in 8 days, but it took them 40 years.
mogli przejść przez pustynię przez 8 dni, ale zabrało im to aż 40 lat.
So Teresa of Avila says, why take 40 years on a spiritual journey that could go much quicker?
Więc Teresa z Avila mówi, dlaczego mamy iść przez 40 lat drogą duchową, jeśli możemy ją przejść przez 8 dni?
Why did it take them so long?
I ona zastanawia się, dlaczego zajęło im to aż tak długo.
It's because their hearts were back in Egypt.
A to dlatego, że ich serca były ciągle jeszcze w Egipcie.
Remember when they came to Moses and complained?
Czy pamiętacie, jak przyszli do Mojżesza i narzekali?
Moses, we're getting tired of these daily miracles.
Mojżeszu, już mamy dosyć tych codziennych cudów.
Same old miraculous manna every morning.
Wszystko cudownie, każdego ranka, manna.
We're missing the leeks and the garlic and the melon we used to have in Egypt.
Brak nam tych porów, tego czosnku, melonów, które jedliśmy w Egipcie.
And Moses said, ay, ay, ay.
A Mojżesz mówi, ajajaj, czy coś w tym stylu.
Or something like that. Francis de Sales gives another example.
Franciszek Salezy daje nam jeszcze jeden przykład.
There's a man who's very allergic to eating melons.
Jest osoba, która ma poważną alergię na melony.
And so the doctor tells him, you have to completely give up eating melons,
I lekarz mówi, że musi całkowicie przestać jeść melony.
or you're going to stop breathing someday and die.
Bo jak nie, to przestanie któregoś dnia oddychać i umrze.
So the man says, I don't want to die. I'm going to give up eating melons.
Więc ten człowiek mówi, nie chcę umierać, nie będę jadł melonów.
But then he thinks to himself,
A później myśli sobie.
I can still go down to the fruit market.
I tak mogę jeszcze pójść na rynek
I can still hang out at the melon stand.
i mogę sobie chociaż postać koło stoiska z melonami.
I can still smell the melons.
Przecież nadal mogę wąchać melony.
I can still touch them.
Mogę je dotykać.
I could still talk to those lucky people who can still eat melons.
Mogę też rozmawiać z tymi osobami, które dalej mogą jeść melony.
Francis Sales says that's what affection for sin is like.
I święty Franciszek Salezy mówi, że właśnie tak wygląda przywiązanie do grzechu.
You're no longer committing the sin,
Nie grzeszymy już.
and maybe you never have,
Może nawet nigdy nie popełniałeś tego grzechu.
but you're nurturing an affection for it in your heart.
Ale w swoim sercu hodujesz takie przywiązanie do tego grzechu.
So he says we need to ask the Holy Spirit to help us,
Więc on mówi, że musimy prosić Ducha Świętego, aby nam pomógł,
to show us if we're nurturing any affection for sin,
aby nam pokazał, czy w nas rośnie, czy my hodujemy takie przywiązanie do grzechu.
and to turn it over to the Lord.
I byśmy się mogli zwrócić ku Panu.
Let go of it.
Zostawić to.
We need to close some doors.
Musimy pozamykać pewne drzwi.
We need to close some doors on the past.
Musimy pozamykać drzwi przeszłości.
Close some doors in the present.
Musimy pozamykać drzwi z teraźniejszości.
Close some doors in the future.
Pozamykać drzwi z przyszłości.
And only desire to go in and out of that door that is Jesus Christ himself.